Cześć, ja mam na imię Wojtek, to jest kanał Za Kółkiem, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o wyścigach na autostradach, tak zwane wyścigi tirów, czyli jak ciężarówki nieraz po pół godziny się wyprzedzają i tak dalej. I kto jest winien? Jest kilka czynników z tym związanych, dlatego to wszystkich nie opowiem w jednym odcinku. Dzisiaj wam opowiem o tym czynniku, dlaczego ten się kierowca wiecznie spieszy. Za pewnymi ciężarówkami nie da rady dostosować tempomatu. Wiadomo, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z kierowców jeździ na tempomatach po autostradzie. Jeden ma tempomat ustawiony jeden kilometr szybciej, drugi ma jeden kilometr wolniej. To idzie jeszcze zbić. Ten jeden kilometr różnicy, ja się nie zabieram za wyprzedzenie, jak mam jeden kilometr różnicy. No chyba że zupełnie pusto środek nocy coś. Ale generalnie to lepiej zbić to niż gdzieś tam dwa dni wyprzedzać. Dwa, jadąc za jakąś ciężarówką, na przykład za D A F-em, on ma ten aktywny tempomat, nawet nie znasz sekundy, w którym on ci gdzieś tam zauważy samochód z daleka, zacznie zwalniać, patrzysz, a ty jedziesz osiemdziesiąt czy, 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 czy siedemdziesiąt. No siedemdziesiąt to już jest zauważalna różnica w prędkości, więc to da radę zauważyć. Ale, ale zanim się jedzie tak, no czemu on zwalnia? Bierzesz się za wyprzedzanie, on przyspiesza. Jest jeszcze inny czynnik, że na przykład ty, ja jadę o dwa kilometry szybciej, ale jadę na pusto, a jedzie przede mną dwa kilometry wolniej, ale jedzie na pełno. Czyli pod górkę ja go biorę, ale już jak on z górki, to już nabierze prędkości, mm, roz, rozpędzi się z górki i on, i on e, wtedy jedzie szybciej. I znowu pod górkę i ja go prawie wezmę i z górki. No tutaj generalnie bardzo dużo winy widzę w e, kierowcach, którzy są wyprzedzani. Mógłby odpuścić, dać, jedź chłopie, jedź, nie zawracaj mi tu głowy. Bardzo często odpuszczałem, bo no, no, weź tam się z nim dwa dni macha. Jak już dojeżdża do mnie do kabiny, no to cyk, zrzucam i wtedy raz, raz to się wszystko jakoś tak e, w miarę odbywa. On włącza się na mój pas ruchu i jedziemy dalej elegancko. Tutaj jest też system wynagrodzeń, bo jak miałem płatne na godziny, to się nigdzie nie spieszyłem, to mnie wszyscy wyprzedzali, także według mnie największy czynnik, no jak to kto? Planerzy, czyli spedytorzy międzypowiatowi, ale bardzo często jest trzysta kilometrów, no to co? Jak osobówką Google Maps wrzucamy, no trzy godziny jak nic. Tylko że nie bierze pod uwagę, że ciężarówka nie jeździ z prędkością osobówek, szczególnie na autostradach. Do tego tutaj jest bardzo dużo innych czynników. Muszę załadować towar, spiąć ten towar, spiąć kurtyny, pamiętać o logistyce paliwa, pamiętać o logistyce mojego brzuszka, pamiętać o, o tym, żeby z toalety skorzystać. To, to w ogóle takie zabobony, czy wykąpać się, żeby ci kierowcy nie śmierdzieli. trzysta kilometrów, trzy godziny, piętnaście minut na rozładunek, dwa boki, rozwal, odeskowanie po, po sam sufit.
Ile razy widzę, patrzę, o robotę dostaję, no już widzę, że jest niemożliwe. I teraz tak, powiedzieć mu już teraz, czy zostawić tą szczęśliwą wiadomość na później? dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków, bo są takie pewniaki, że masz korek na sto procent. Na przykład Niemcy, <laughs> na przykład Birmingham. Jak nie jedziesz nocą albo jak nie jedziesz w lockdownie, to zawsze się gdzieś w Birmingham w korek wpierdzielisz. Manchester to samo. Nie znasz dnia ani godziny, jak się tam wpierdzielisz w korek. Droga w ogóle wschód-zachód, M sześćdziesiąt dwa to też jest taka droga, która jest loteria, czy ona się dzisiaj zakorkuje, czy dzisiaj się nie zakorkuje, bo tam jest kilka takich dużych skrzyżowań. Jak na Manchester to trzeba dodać godzinę albo półtorej do, do trasy. Ostatnio właśnie byłem z tamtej strony Manchesteru, miałem przejechać na drugi koniec wyspy, czyli tutaj, okolice Immingham Hull, zmienić naczepy i jeszcze pojechać z powrotem na drugi koniec wyspy, to wszystko jeszcze wykręcić dobową przerwę i tam na ósmą rano. Ja tak tylko spojrzałem, jechałem, jestem z tamtej strony wyspy, już jest popołudnie. No sorry, od razu widzę, że to się nie uda. A czemu? Mówię, gdzie ja jestem, gdzie jest port i gdzie jest miejsce docelowe. Wiem, gdzie pan jest. Już taka obrażona była, że jak ja śmiem jej się pierdzielać w kompetencje, przecież to jest najmądrzejsze na świecie. Planer to przecież zjadł wszystkie rozumy świata. Dlaczego o nich tak mówię? Mam prawo, bo byłem planerem. Klik, klik, copy C, klik, klik, copy P. No, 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 no umówmy się. Jak byłem planerem, to jeszcze podstawiałem naczepy pod rampy, ogarniałem całą papierologię, wszystkie podpisy, wszystkie pieczątki. Bardzo często rozładowywałem te kontenery, jakby mi były potrzebne puste naczepy do portu. Do klienta podjeżdżałem jeszcze gdzieś tam zewnętrznego podrzucić mu naczepkę. Na piechotę robiłem, bo miałem wtedy krokomierz z dwadzieścia kilometrów w ogóle. I z nudów jeszcze to pamiętam, że sobie humus domowej roboty robiłem, bo to generalnie no, fizyka jądrowa to to nie jest, nie? Ponad dwadzieścia lat jeżdżę. No załóżmy, że dwadzieścia, nie? Nie pal licho. W swojej karierze trafiłem tylko na dwóch rozsądnych planerów. Jeden to były kierowca, zrozumiałe, nie? A druga koleżanka to jest żona kierowcy, czyli jak ona się wieczorem w domu nasłucha tego, co, co jego planer tam na Odjanie Pawlał, później gdzieś tam zostaje to w tyle głowy. Także e, podsumowując, wina jest bardzo często wyprzedzonego, że nie odpuścił. Wyprzedzającego, że pochopnie podjął tą decyzję. Ale główna wina jest w tych, którzy na tych kierowcach robią tą presję czasową, jakieś fiksy, bookingi, musisz... Mhm, ja już kiedyś się wypowiedziałem, co muszę. Jeżeli jedziesz osobówką spieszyć się za takim wyprzedzającym się kowbojem, pomyśl sobie, że za tym wszystkim siedzi jakiś debil z gówno w pracy, za biurkiem, za komputerem, który zrobił tą presję. Także zostawiam cię z tym, zostawiam cię z tym, ee, ja już piszę następne odcinki. Także jeżeli się podobał odcinek, daj subika, jeżeli nie, sekcja komentarzy jest do twojej dyspozycji, także nara, trzymaj się ramy, cześć!